Dzisiaj w laboratorium opowiemy o tym, jak ciekawy design łączy się z nowoczesną technologią. Odwiedzimy pracownię wrocławskiego architekta, w której powstają nagradzane na całym świecie niezwykłe meble z blachy. Opowiemy też o budownictwie ekologicznym i o projekcie budynku zeroenergetycznego. Te futurystyczne meble to dzieło Oskara Zięty, jednego z najgłośniejszych nazwisk polskiego designu, ale i nauki. Opatentował autorską technologię FIDU, dzięki której może dowolnie wyginać, kształtować i nadmuchiwać potężne stalowe konstrukcje. Dwa zespawane ze sobą kawałki blachy pod wpływem ciśnienia powietrza lub wody przekształcane są w niezwykłe formy, z wyglądu przypominające plażowe zabawki.
Przedstawiam pierwszy na świecie rolowany profil stalowy wykonany w technologii FIDU. FIDU, czyli Freie Innendruck Umformung. To jest metoda stabilizacji bardzo cienkich materiałów przy pomocy ciśnienia wewnętrznego, czyli tego ciśnienia, które właśnie pompuje pompką od roweru.
To jest zwykła pompka od roweru.
To jest zwykła pompka od roweru. Uzyskujemy teraz około 7 bar. I takie ciśnienie pozwala nam na ustabilizowanie szczelnie zespawanego elementu konstrukcyjnego, doprowadzenie go do formy trójwymiarowej. Ten element można zastosować jako element konstrukcyjny, jako element ultralekkich konstrukcji.
Tak, rzeczywiście lekki jest, a jaki ciężar takie elementy wykonane z pompowanej blachy mogą wytrzymać?
My zrobiliśmy wiele, wiele testów i w 2007 roku przeprowadziliśmy test na ETH w Zurychu na 6-metrowym moście, kładce nazwijmy to. I ta kładka przeniosła prawie 2 tony, ale ze względu na jej wielkość to jest dość dobry stosunek. Ważyła tylko 170 kg. Nasz hoker plopp, czyli ten stołeczek plopp, to jest mała konstrukcja, może unieść również 2,5 tony.
To właśnie stołki plopp stały się znakiem firmowym Zięty. Są tak lekkie, że mogą zostać uniesione przez balony, jak na tej ekspozycji w Mediolanie. Same zaś bez problemu wytrzymują ponad dwutonowy ciężar.
Zapraszam do naszego biura.
Dziękuję, dziękuję.
Specjalnie zostawiliśmy tutaj klimat lat 70. To są oryginalne biurka, oryginalne stanowiska pracy. Ja proponuję zrobić tutaj małe przemeblowanie.
Jestem za.
Rozpocznijmy od wymiany krzeseł, wprowadzeniu kilku kolorystycznych akcentów i oczywiście poczekalni.
Koniecznie, dla klientów.
I teraz troszkę o technologii FIDU. Polega na stabilizacji cienkiego materiału, jakim jest blacha, i na kontrolowanej utracie kontroli. My używamy bardzo precyzyjnych maszyn w pierwszej fazie produkcji tego elementu. Te elementy są wycinane, cienka blacha jest wycinana przy użyciu lasera, po czym spawana przy użyciu lasera lub robotów w technologii CMT i WIG. I to są elementy CNC, czyli wykonane w 100% przy użyciu maszyn sterowanych komputerowo. I w tej ostatniej fazie stabilizacji i deformacji tego elementu tracimy tą precyzję. I to, co robimy, czego ja nauczam, o czym ja rozważam, to jest, jak można kontrolować tą utratę kontroli w tym ostatnim kroku deformacji i stabilizacji. Próbujemy utrzymać tą technologię w ryzach i pokazujemy, jak precyzyjnie jesteśmy w stanie pracować w tej technologii. Blacha jest jak ciasto do pizzy, jest rolowana, jest wałkowana na zadaną grubość.
Wszystkie produkowane przez Oskara Ziętę meble to unikaty. Ich ręcznie pompowane kształty są niepowtarzalne. Nad procesem deformacji blachy nie można bowiem do końca zapanować. Niepowtarzalne jest też samo tworzywo, hartowana odpowiednimi chemikaliami blacha.
Czy udało się skomercjalizować ten produkt, sprzedawać go z sukcesem?
Tak, to jest pierwszy produkt porządnie skomercjalizowany. Sprzedajemy go już na całym świecie, jest w wielu muzeach do zobaczenia, od Centrum Pompidou do muzeów w Izraelu, w Szwajcarii, w Niemczech.
No dobrze, ale jak to jest w Polsce? Bo Polacy są przywiązani do bardziej klasycznego designu. Te krzesła są dosyć odważne. Czy jest tutaj rynek?
Tak, te krzesła są dość odważne, pokazują, łączą tak naprawdę nie tylko produkt designu, ale również story, czyli historię, jaka stoi za tym obiektem. I tak naprawdę Nie można sprzedawać tego produktu bez opowiedzenia tej historii. To my łączymy to i sprzedajemy to w pakiecie. I rozpoczynamy sprzedaż w Polsce również. To są na razie pojedyncze sztuki i chcielibyśmy bardzo również zaistnieć na rynku architektonicznym. To oczywiście wymaga dużo większej ilości badań, również wytrzymałościowych, testów.
Słynne już w Europie hokery plopp to zaledwie początek i jedna z wielu możliwości zastosowania technologii FIDU. Być może już w następnym roku gięte stalowe formy Zięty pojawią się na ulicach Wrocławia. Budynki użyteczności publicznej oddające nadmiar wyprodukowanej przez siebie energii. Czy budynki mieszkalne wykorzystujące wodę deszczową do celów sanitarnych, a energię słoneczną do ogrzewania. Tak wygląda przyszłość budownictwa.
Chcemy zaproponować budynek, który ma rozwiązania nietypowe, rozwiązania przyszłościowe. Możemy powiedzieć, że w tej chwili w Europie takich budynków jeszcze nie ma. Budynek przede wszystkim będzie bardzo dobrze zaizolowany termicznie, czyli będą rozwiązania, gdzie znacznie wybiegający w przód, jeżeli chodzi o izolacyjność przegród, więc to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, będziemy czerpać na ogrzewanie energię ze słońca, czyli klasyczne kolektory termiczne. Będziemy czerpać energię z gruntu, gdzieś z głębokości 100-150 metrów, ale będziemy też czerpać energię spod powierzchni ziemi i oczywiście będziemy czerpać energię z powietrza zewnętrznego.
Wykorzystanie ciepła organizmu ludzkiego dla potrzeb energetycznych to nie science fiction, a nowa, sprawdzona technologia.
Cały system nastawiony będzie na to, żeby w maksymalnym stopniu wykorzystać energię, którą oddają ludzie przebywający w budynku. Ludzie oddają ciepło, więc nagrzewa się powietrze wentylacyjne, wobec tego z uwagi na wymogi sanitarne ludzie potrzebują powietrza świeżego do oddychania, że są CO2 i tak dalej, i tak dalej. Wobec tego będziemy energię cieplną zawracać, jako z powietrza usuwanego będziemy tą energię odbierać czy odzyskiwać i ta energia będzie znowu kierowana na ogrzanie powietrza zewnętrznego, które jest nawiewane.
Klimatyzacja pochłania energię i uszczupla portfele właścicieli biur i mieszkań prywatnych. Nowa technologia klimatyzowania pomieszczeń energią słoneczną jest w eksploatacji o 50% tańsza od tej tradycyjnej.
Klasyczna klimatyzacja jest bardzo energochłonna. My tutaj chcemy zastosować zupełnie nowatorskie rozwiązania, rozwiązania oparte o energetykę słoneczną.
Wszystkie procesy zachodzą w tym urządzeniu. Pierwszym elementem jest rotor sorpcyjny, w którym Następuje osuszanie powietrza, czyli powietrze jest pozbawiane wilgoci, nadmiaru wilgoci. Drugim jest wymiennik do odzysku ciepła, w którym następuje odzysk chłodu z powietrza wywiewanego. I następne dwa elementy dosyć istotne to są nawilżacze adiabatyczne, które dzięki doprowadzeniu wody z instalacji wodociągowej umożliwiają też chłodzenie, obniżanie temperatury powietrza. Czyli energia słoneczna jest pozyskiwana przez kolektory słoneczne, powietrze jest ogrzewane, tak zwane regeneracyjne, i dzięki pewnym procesom, które tu zachodzą, umożliwia to chłodzenie powietrza. Można powiedzieć, że im więcej słońca, tym bardziej powietrze chłodzimy.
Budynek zeroenergetyczny zaprojektowany przez naukowców z Politechniki pokazuje możliwości wykorzystania energii z wody, powietrza czy słońca. Użycie ogniw fotowoltaicznych do ogrzewania i klimatyzacji to nie wszystko. Specjalnie zaprojektowane okna i żaluzje produkujące energię zapewnią komfort cieplny budynku.
Rozwiązujemy też kwestię zacienienia budynku, czyli z wykonaniem żaluzji, ale te żaluzje będą miały charakter specyficzny, a mianowicie, że kiedy będzie duże nasłonecznienie, one będą przymykały dopływ słońca do pomieszczeń, ale jednocześnie będą produkowały energię elektryczną, którą będziemy wykorzystywać na przykład do napędu wentylatorów.
Zaprojektowany na Politechnice kampus przyczyni się do propagowania idei budownictwa ekologicznego. Z poziomu parteru na dach będzie można przenieść się za pomocą ruchomych platform, a budynek, oprócz pozyskiwania energii dla własnych celów, będzie jej nadmiar oddawał do sieci.
Musi to być już budynek budowany w aspekcie, powiedzmy, sieci smart grid, czyli sieci inteligentnych. Takie budynki za lat 10 chyba wszystkie budynki będą już przynajmniej nowo budowane, wyposażane w takie instalacje, że nadwyżkę energii będą odwracały do sieci w momentach, kiedy będą potrzebowały energię, więc będą musiały pobierać, a rozliczać się będziemy za energię tylko jako bilans.
O tym, w jakim otoczeniu na co dzień mieszkamy i funkcjonujemy, decydują m.in. pomysły projektantów, ale też i badania naukowe oraz innowacje. Kolejne nowatorskie pomysły z wrocławskich laboratoriów już za tydzień. Zapraszam serdecznie.
Program współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach programu Kapitał Ludzki Narodowa Strategia Spójności.